Witajcie kochani, kolejna Energy Boost Środa. Witam Was Marzena Śmigielska. Nawet jeśli jeszcze nigdy Cię to nie spotkało, to uwierz mi, jest ona nieodłącznym elementem życia i śmierci. Doświadczamy jej nie tylko po stracie bliskiej osoby, ale także naszego pupila, którego traktowaliśmy jak członka rodziny. Żałoba. Żałoba to skomplikowany proces psychologiczny, który prowadzi do zaakceptowania śmierci bliskiej osoby i przystosowania się do życia bez niej. Jest to naturalna reakcja na stratę i obejmuje głębokie uczucie smutku, tęsknoty i strapienia. Warto dodać, że żałoba może wystąpić również z innych przyczyn niż śmierć kogoś bliskiego, takich jak separacja, czy rozwód, czy utrata czegoś lub uraza. Każdy przeżywa ją inaczej i u każdego trwa inny okres czasu. Kiedyś mówiono, że żałoba trwa minimum miesiąc, potem, że około roku, a tak naprawdę może ona trwać faktycznie od miesiąca nawet do kilku lat. Czas trwania żałoby jest zależny od wielu czynników, takich jak kim była osoba, która odeszła dla nas, jaki miała charakter, czy mamy wsparcie bliskich, czy mieliśmy możliwość zobaczenia ciała tej zmarłej osoby, warunki socjalno-bytowe żałobników oraz przyczyna śmierci bliskiej osoby. Żałoba dzieli się na różne fazy, które osoba przeżywa po stracie bliskiej osoby lub innego rodzaju utracie. Niektórzy mówią 4, a ja podam 5 faz występowania. Pierwsza, zaprzeczenie. Na tym etapie osoba może odrzucać fakt straty, myśli, że to niemożliwe, że ktoś bliski już nie żyje. To rodzaj obrony reakcji na ból. Drugie to gniew. W tym etapie osoba może odczuwać złość i frustrację. Pyta, dlaczego akurat mnie to spotkało, a nie kogoś innego. Czasem kieruje swoje emocje na innych lub na samego siebie. Trzecie to targowanie się. To etap, w którym osoba w żałobie próbuje negocjować z rzeczywistością. Można myśleć, że jeżeli zrobi coś innego, to może cofnąć stratę. To moment, w którym pojawiają się myśli typu może mogłam zrobić coś inaczej. Czwarte to depresja. To okres głębokiego smutku i przygnębienia. Osoba może odczuwać beznadziejność, smutek i brak sensu życia. To naturalna reakcja na stratę. I piąty etap to akceptacja. W tym etapie osoba stopniowo akceptuje fakt straty. To nie oznacza, że przestaje odczuwać smutek, ale zaczyna się godzić z nową rzeczywistością i otwiera się na nowe. Warto zaznaczyć, że nie każda żałoba przebiega według tego schematu. Poszczególne etapy mogą się mieszać, występować w różnej kolejności, a niektóre mogą nie wystąpić w ogóle. Każdy proces żałoby jest indywidualny i zależy od wielu czynników. Jak sobie z nią radzić? Po pierwsze, daj sobie czas. Pozwól sobie na przystosowanie się do nowej rzeczywistości w swoim własnym tempie. Po drugie, rozmawiaj z bliskimi i innymi. Dzielenie się uczuciami może pomóc w odczuciu ulgi. Po trzecie, zadbaj o siebie.
W trudnych chwilach nie zapominaj o swoim zdrowiu. Po czwarte, akceptuj swoje emocje. Nie tłum swoich uczuć. Smutek, gniew, tęsknota to naturalne reakcje na stratę. Pozwól sobie na ich przeżywanie. Po piąte, znajdź wsparcie. Jeżeli czujesz, że nie radzisz sobie sam, nie wahaj się szukać pomocy specjalisty. Po szóste, pamiętaj o zmarłym. To ważne, aby zachować pamięć o osobie, którą straciłeś. Możesz napisać list, stworzyć album ze wspomnieniami lub uczcić ją w inny sposób. Po siódme, znajdź swój własny sposób na żałobę. I choć żałoba to naturalny proces, warto pamiętać, że w czasie jej trwania zwiększa się ryzyko wystąpienia zaburzeń psychicznych, takich jak depresja czy zaburzenia lękowe. Dlatego czasem najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić, jest po prostu być przy tej osobie. Za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejną Energy Boost Środę.